Witajcie, serwisant zmywarek z tej strony. Wyobraźcie sobie ten scenariusz: włączacie swoją zmywarkę, czekacie, aż naczynia wyjdą z niej lśniące i czyste, ale zamiast tego na wyświetlaczu pojawia się zmywarka Samsung błąd cztery C. W głowie pojawiają się pytania, co się dzieje? Czy moja zmywarka właśnie odmówiła posłuszeństwa? Spokojnie, oddychajcie głęboko, zaraz wszystko wyjaśnię. Ten przerażający na pierwszy rzut oka komunikat, zmywarka Samsung błąd cztery C, oznacza, że urządzenie ma problem z dopływem wody. Może to wynikać z kilku rzeczy: zatkany lub zagięty wąż doprowadzający wodę, problem z ciśnieniem wody lub zablokowany filtr wody. Gdy zmywarka wykryje, że woda nie wpływa do niej prawidłowo, wyświetla ten kod błędu, aby ostrzec Cię o problemie. Co można zrobić? Najpierw sprawdź, czy wąż doprowadzający wodę nie jest zagięty lub zablokowany. Upewnij się też, że zawór wody jest w pełni otwarty. Następnie warto zerknąć na filtr wody, jeśli jest zatkany, to właśnie on może być przyczyną, dla której zmywarka Samsung błąd cztery C się pojawił. Jeśli problem nie znika, mimo że wszystko wydaje się być w porządku, najlepiej będzie wezwać serwisanta, który pomoże dokładnie zdiagnozować i naprawić usterkę. Mam nadzieję, że teraz czujecie się pewniej, wiedząc, co kryje się za tym tajemniczym kodem. Jeśli chcecie więcej takich porad i wskazówek, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.